Uwaga! Ten odcinek jest fest pokurwiony i zawiera masową ilość wulgaryzmów. Jeśli ci to nie odpowiada, to możesz wyłączyć ten film. Chociaż pewnie będziesz żałować.
Czekaj, to już dołączam.
O, już się, już się nikt nie wybucha, mogę się tepnąć?
No. Przyszedł coś.
Ja się, wy, ja się wybucham, czekaj.
Tak.
Już nikt się nie wybucha.
Jestem... A... Jestem Achmut.
To tepnij się do Rakso albo do...
Dzień dobry, jestem Achmut.
T P Rakso dziewięćdziesiąt osiem, D Jeżyk jeden.
do mnie.
Na odwrót.
Na imię mi Achmut, pan.
Na odwrót, na odwrót, bo jeszcze...
Ocisz Orchich na nazwisko.
Nie, małpa P...
Na, nie, język wystarczy pisać małpa P, wiesz?
Mi nie działa małpa P.
Można wpisać T P małpa P do Rakso.
A mi nie działa.
Mi też działa.
A mi działa.
Wrócił Achmut, Alachmat, Alabadapati.
Mi działa. Dobra, Ender, y, już nie staraj, proszę cię.
Ja nie strzelam, co?
<laughs>
<laughs>
O. Pierwszy zgon, pierwszy zgon.
Zbackstabował mnie, co za jeden.
Od przybycia, pierwszy zgon.
Max. Obrócił.
I'm Knight of the Wind!
No, Ender przybył, zobaczył i został zajebany.
Po czym, po czym Jerzy bawi się w Black Knighta.
Chyba mi nie wszystko oddałeś. A?
I am Knight of the Wind.
Albo i wszystko?
Tyrydydy.
Jedne, jednej rzeczy mi nie oddałeś.
Odłóż tą bazukę, kurwa mać.
A dobra, mam kompas.
Oho, weźcie wykrakali z tą burzą, bo teraz słyszę coś, że się u mnie burzy za oknem.
A, a u mnie jeszcze jest spokój.
Alert.
Oho!
A, a, alert.
<laughs>
Yy,
Thunder, rain and lightning, danger, what?
A w ogóle, chodź, chodź, chodź język z zobaczyć tutaj w środku, jak to wygląda.
Co tam?
Idealnie odwzorowane. Jak w tym, w kreskówce, dosłownie.
Dobra, jestem szeryfem, dzień dobry, e, wszyscy na kolana padać.
Dzień dobry. Ja w takim razie będę Jim Pipafem. Idę do więzienia.
Do, do więzienia. Do więzienia.
Wypierdalaj do, wypierdalasz do więzienia.
Do więzienia, zamykaj.
<laughs> Do więzienia.
tak.
Zamknął się.
Wypierdalaj do więzienia.
Zamykamy. Za, zamykamy tego.
Co jest?
<laughs> To jest właśnie końcówka. No nie! Nie, no kurde!
<laughs>
No ja!
Ja pierdolę.
Kości zostały...
Wiecie.
Ludo,
Kości zostały rzucone.
E, <laughs>
ludobójstwo. Ja już nie wyjdę, ja czekam, ja czekam, aż on tu przyjdzie.
słuchajcie, prze, e, do tych odcinków chyba będzie disclaimer.
Ja bym... Ja bym, ja, ja bym wam generalnie odpalił tam T N T, żeby was wybuchnąć, ale...
<laughs>
Nie!
Nie!
Czekaj, Artur wpuszczę cię, Artur wpuszczę cię.
Ale nie chcę wam wysadzić progresu.
<laughs> Artur masz, nic nie podniosłem.
Nic nie podniosłeś, całe szczęście.
O, i to jest poprawnie napisany szeryf.
Kurde!
Tak.
Ja pisałem po angielsku.
Ale po polsku jest lepiej.
Poczekajcie.
No to może.
Jesteśmy w Polsce, a nie na Śląsku.
No to tu jest Polska! Tu jest Polska!
Jeszcze mu człowiek od, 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 oddał mu człowiek tabliczkę, napisał mu jeszcze kurwa, to jeszcze narzeka.
Jesteśmy w Polsce, a nie na Śląsku.
Nie no idź pan z takim.
<laughs> Idź pan, <laughs> panie, idź pan.
To znaczy...
Stachu! Stachu!
Dobra, prowadź ta szybko, bo mi się czas kończy.
Dobra.
Za chwilę mnie coś wyśle gdzieś, nie wiem gdzie.
Chodź, chodźcie.
Kurde, gdzie to tabliczki zostawić?
Idziemy.
Idziemy na przygodę, idziemy do dziury.
Nie ma. Ktoś zajebał skrzynię. Ała.
Wiecie co, chyba szybciej będzie podróżą powietrzną.
Bo dużo powiedzą, ja mam teraz bałagan w moim ekwipunku, kompletny bałagan.
Kto mnie... A ty...
I czemu na mnie nie zaczekajcie? No kurde, idą beze mnie.
Kto się...
Tepnę się.
Który z was się bawi w S S-mana i mnie napierdala?
Idą beze mnie normalnie.
Jeżyk. Jeżyk, nie baw się w S S-mana. Wiecie co?
Geronimo! Ała!
Up, up and away. Kurde. Up, up and away.
No kurde!
Kurde.
Jeszcze te, jeszcze dzwony kościelne, nie no, burza i dzwony, nie, weźcie mnie stąd.
Apokalipsa przyszła.
<laughs>
Tada! Idziemy.
Skąd ja mam jaką...
O, o, dziura.
Skąd ja mam diamentową... Co ty zrobiłeś? Ej, skąd ja mam diamentową łopatę?
Dziura.
Co się stało?
Odda, oddaj to moja, oddawaj.
Ale ja nawet nie wiem, skąd ją mam.
Przestaniecie mnie napierdalać?
No bo mnie zabiłeś i ją masz.
Nie mam!
Ale do Jeżyka mówię.
Uważajcie, bo tam kolce na dole!
O, mogę się nadzieć?
Czekaj.
Tak, spadaj.
Czekaj, tam są... Aha!
Dobra, idę.
A to, to, fa... to, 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 fa...
Raz kozie, raz kozie śmierć.
to, to...
No.
O!
Dobra, panowie, poczekajcie sekundę, zaraz jestem.
Ender, ty debil!
No.
Tepnij tam mnie. <laughs>
Tepaj się do Rakso, albo do, do mnie.
Nie, tepnij tam mnie, bo ten, bo nie chce mi się wychodzić, wchodzić. Dobra, czekaj, jednak muszę. O, dobra, idę po swoje itemy.
Nie, nie zrzucę go!
Artur, mogę się tepnąć do ciebie?
Teraz warte kolce.
Tak, tepaj się, tepaj się, bo ja jestem gdzieś tak w bezpie... mniej więcej jestem w bezpiecznym miejscu.
A, nie mam kilofa, ktoś musi tu zejść i rozwalić te kolce.
Ja, ja kurde już dzisiaj zginąłem, ja tam nie idę. <laughs> Odwalcie się ode mnie.
Rakso, czekaj. O, nie wiem, wystarczy jedno rozwalić, to już chyba zbiorę wszystkie ity.
Gdzie Jeżyk się podział?
Nie wiem.
Na chwilę na spawna poszedłem.
Aha, dobra, to...
Czekaj, czekaj, bo...
No, nikt mi nie pomoże.
Nie.
Nie. <laughs>
Aha, tacy jesteście koledzy, kuźde żyć.
Zaś mnie... Zaś mnie ktoś zajebał, to, to teraz, to teraz...
Ej! Ej, dobra, wiem gdzie idzie ten labirynt dalej. Tutaj. Pod wodą.
A, podwodny labirynt.
Nej, no bo mi się ity zdespawnią.
Kuźwa, raining. Jeszcze tutaj w Minecrafcie będzie padać.
No.
Nie, nie, nie. Weather clear.
A, Ender znowu się zaciurgał, nie.
Se... Ja...
No!
Dobra, Artur, mogę się jeszcze, Artur, mogę się jeszcze raz tepnąć?
Nie, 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 do mnie, nie tepaj się teraz, bo ja jestem na akcji.
Rakso, mogę?
Czekaj, to odejdę gdzieś w jakieś bezpieczne miejsce.
Widzę, zarąbista akcja.
Już, chwila, chwila, chwila.
O, dobra.
Dobra, tepaj się.
Kilofa, kilofa mi oddaj. Kilofa. Dobra, mam kolce.
Dobra. Mam kolce, wszystko jest odzyskane.
Jesteś?
Jestem.
Chodź,
Mam
Nie widzę cię.
Ender.
kolce, let's go. Mogę kogoś nadzieć.
Dobra, gdzie wy jesteście?
A jesteś, dobra. Czekaj, generalnie tu jest jeszcze dalsza część tego, tylko to jest kurwa pod wodą.
Kto mnie zalewa?
Więc ja spróbuję tutaj na razie to zrobić tak i to osuszyć.
No.
Osuszyć?
Ło, teraz będzie kurde akcja.
Ło.
Teraz będzie zabawnie.
Tak.
Guys, utknąłem w sieci. Jan Paweł trzeci.
Utknął w
E,
Utknął w sieci.
sieci.
coś tam, coś tam dzieci.
Ej, gąbka!
Nie.
A zapomnieliśmy o gąbce!
Zapomnieliśmy o krakersach!
Gąbkę ma, gąbki macie.
Tak, mamy gąbkę.
Idę po gąbki, czekajcie.
Dobra, towarzysze, niestety, ale mój czas nadchodzi.
O.
I będę musiał was opuścić.
Hmm.
Nie zaczekasz do końca podróży.
No niestety.
Niestety nie mogę.
Czekaj, Ender, to...
Mam... Mo moc boska mnie woła.
Ej, ile tu jest gliny!
Wiesz, jak chcesz, to to jest twoja.
Ała.
Ej, to ja pójdę na spawna, tak sobie od was wezmę szpadel.
Okej.
Nie stać go na szpadel.
Po prostu ja nie mam nic w domu poza budowlańcami z reguły. Czy materiałami budowlanymi, o.
Materiałami mam budowlanymi.
Jak ty kurwa uszy myjesz?
Mało budowlane materiały. Mało budowlane materiały.
Okay. Po prostu do mnie.
Bogowie mnie wołają, towarzysze. Ja niestety, ale muszę zawijać.
Au revoir.
Szkoda, szkoda. Dobra. O E W R.
To, to trzymaj się, Ender!
Czekaj, ta. Pójdę na górę Mojżeszową i pójdę do, do ojca.
Czekaj!
Ała.
Będzie widział chyba to na ciebie na górze chyba. Tak, widzę go!
Czekaj.
Tam idzie Ender! Ender będzie znikał! Będzie czarował!
B. Będę czarował.
Tam jest Ender! Będzie carował! Tam!
Piedestał. Łopapa, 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 łopapa.
Będzie carował! I zniknął! O kurwa, jaki jestem silny!
Ja spadłem razem z piaskiem.
Spoko, spoko, już mam gąbkę, czekaj, zaraz to zrobimy. Czyli można powiedzieć, że końcówka odcinka zwiedzimy sami tą podziemny labirynt.
Let's go.
Jak go nie wysadzę, to zwiedzimy.
Ło, już, już, już schodzę spokojnie, już.
Tam są skrzynie, panie. Uff.
Dobra, bezpiecznie.
O Jezu, mam aż trzy staki gliny z tego jednego złoża.
Dobra, co w skrzyni jest?
Uff.
Jabłko i żelazo. Co to jest? Co, co, kto?
Czekaj.
Kto co coś to zrobił?
Czekaj, bo ty musisz tu jakoś zejść. Czekaj, masz wodę. I chodź, Jeżu, chodź.
Skac! Skac! Skac!
Dobra.
Skoczył.
Let's go. Co my mamy tu?
Uważajmy na zombiaka.
Co jest po tej stronie? Dobra, tam jest jeszcze niżej.
Ale tam kolce, trzeba uważać na kolce.
Ja nie wziąłem żadnego drewna na pochodnie.
<clears throat> Ja mam pochodnie. A, pięć pochodni.
Pochodnie.
Psycho...
Dobra, żyję.
Przypomnij... E, zatkać trzeba to, to dziurę.
Co to jest spawner? Tam jest spawner!
Dobra, uważaj.
O fuck.
Uważaj już, atakuję.
Czekajcie.
O.
Macie pochodnie?
Nie ma.
Mam tylko osiemnaście.
Ja mam tylko trzy.
To masz, masz, weź.
Weź to kurwa
Dobra.
Dobra, zatkaj.
zabuduj. Ale mamy
Dobra, jest.
Ło!
przejebane.
Łazaj!
Kurwa, oni mają zbroję.
Tu są kolce. Dobra, tu jest złoto i jabłka.
Dobra, mam. Czekaj.
Idę, idę ich zgwałcić pochodniami.
Już!
O, redstone, redstone i żela-, dwa żelaza, świetnie.
No okej, to tam było, tam było złoto i jabłka w takim razie.
Sus.
No, dobra.
Ło kurde! Pułapka.
Weźcie.
What?
Pułapka!
Co, co?
Pułapka, uważaj, pułapka to jest. Chcesz chlebka w ogóle, Jeżyk?
Mam jeszcze jedno mięso, mam prawie całe H P i trochę wiśni, więc daję radę. Drugi spawner, nie!
To jest cały labirynt.
Jabłko, żelazo...
Jest!
Chcę, chcę, chcę.
Jabłko...
Jest! Jest!
Co?
Złote jabłko!
Co?
Złote jabłko. Złote jabłko. Ty... Weź sobie, Jeżu. Twoje.
Ej, w ogóle wi-, tylko ja widzę tego szkieleta tutaj?
E, tak, chyba.
Tak.
Zrób screena w takim razie, bo jestem ciekawy, jak wygląda.
O, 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 dobra, oni są na dole. Tutaj jeszcze, tu jest kolejne piętro.
Ło kurde!
Artur, to czekaj, weź tutaj stań, żebym ja zrobił screena razem z tobą.
Dobra, będzie, kurde, na pamiątkowe zdjęcie. <laughs>
O, spawner, dobra, rozwaliłem spawner.
Dobra, Artur, zobacz sobie na to. Na czacie.
Tam rozwaliłem spawner, możecie rozwalać spawnery, wtedy wypadają jakieś rzeczy z nich.
A tutaj da się zejść. O!
No!
Ła, uważaj!
No właśnie mówię, nie, nie schodź, bo szkielet.
Kolejny zgliczowany creeper.
Uważaj! Masz pochodnie Jeżyk, czy nie?
No gdzie?
Macie drewno?
Nie.
Idź ktoś na spawna po prostu.
Dobra, czekaj. Spaw, idę ja. O kurde, co się dzieje z gwiazdami?
Dobra. Ostatnia pochodnia, co tam jest? Kolce?
Ej, Rakso, weź tutaj stań teraz.
Nie, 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 nie.
Nie, nie o to mi chodzi, nie o to mi chodzi. Ho, ho, stań tutaj, tu, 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 tu.
Co? Tu. Co?
I popatrz się na mnie. I ci zrobię... Wyjdź, wyjdź trochę w prawo. O tak, dobra.
Co? Czemu?
Robię ci screena z tym latającym creeperem.
Aha.
Będzie pamiątkowe zdjęcie Będzie, będzie, będzie...
Tulimy! <laughs> Fajne! Ej, ale zajebiste.
U mnie, u mnie się totalnie moby zjebały, kurwa. Widzę tego szkieleta i tego creepera, nie?
Tulimy! Tulimy!
Będzie Rakso dziewięćdziesiąt osiem teraz, ten będzie tulił Clippera.
Tak.
Ej, bo tu jest kurwa jeszcze niżej, nie?
Daj Ta, no, no niektóre to są, niektóre potrafią nawet do bedrocka zejść.
Trochę spał.
A przypominam, że...
Kolejny spawner.
<laughs> Uważaj, Jeżyk, mam pochodnie.
Daj pochodnie, daj, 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 daj.
Dobra. Mas. Jeżyk, łap! Na dole, piętnaście dam ci.
No to rzucaj.
Creeper!
Co?
O kurde. Oj, oj, oj.
Ej, ale ja miałem tak, ja miałem laga! Ja nie wiem, co się stało. Ej, mnie kompletnie zlagowało.
Ups. O fa... Nie idź, nie idź tam, nie idź tam, <laughs> Artur.
A co się tam dzieje?
Aż mnie wyje... Aha, i mnie wyjebało z serwera, okej.
Aha, rak, rak to kurde.
Też, też, no. Ja pozbierałem jakieś twoje rzeczy, Jeżu, nie wiem które, <laughs> czekaj.
Ja też chyba pozbierałem. Oj, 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 to dzisiaj wszyscy zaliczyli zgon poza Rakso. Musimy to naprawić. <laughs>
Ja miałem... Z... Ja miałem zgon, bo mnie zlagowało kompletnie, ja nie wiem, co się kurwa stało. Ja byłem... Ja u siebie stałem koło spawn... Ja stałem kurwa tu, zbierałem skrzynkę, po czym nagle patrzę, jestem w tej ścianie i mnie zombie biją.
To są twoje rzeczy.
Nie wiem, kurde.
Ja nie wiem, co się odwaliło.
No to, to są rzeczy, które się nawet fizjologom nie śniło. Czekaj, Jeżyk,
Czekaj, w ogóle,
Ja w ogóle, ja w
mam jakieś rzeczy?
zanim przyszedłeś, zanim
ogóle, ja w ogóle, ja w ogóle,
Czekaj, ktoś,
przyszedłeś,
ja...
ktoś, jabłko.
Dzięki, dzięki. Ja, ja w ogóle nie widziałem tego creepera, o którym wy żeście gadali.
A właśnie, ja też właśnie. Widziałem go, zabiłem go.
zanim przyszedłeś, to generalnie Endera wywaliło, skikowało z gry, bo gra uznała, że on lewituje gdzieś.
<laughs> Tak, też było i to wszystko.
Aha. E, tu jest drugi spawner w ogóle.
Dobra, rozwal-, rozwaliłem już go.
Co tu jest? Jabłko redstone, dobra, to sobie wezmę. Nie, ale ja, ja, w, ja w życiu nie miałem takiego laga, kurwa, w Minecrafcie żadnym.
Co jest? Mnie też wywaliło. Ostrożnie, są kolce?
Nie.
Czekaj.
Na luzie.
Nie, nie, nie!
O, myślałem, że ko myślałem, że kolce to jest
Jezu, bo myślałem, że ja cię tam popchnąłem.
I, ej, bibli-, ej, tu jest biblioteczka jakaś.
na to. O, biblioteczka, czekaj.
O, biblioteka!
Panowie, uwaga!
Uważaj, język, uważaj, uważaj, język, uważaj, bo zombiak.
No znowu.
To, to jest największy, największa struktura tutaj.
A, i to.
Ej, idealnie! Biblioteka nam się przyda.
No proszę.
Jeżu, Jeżu, bierz! Złoty kołczan! Złoty kołczan!
Złoty, uważaj, kolce tutaj są.
Uwaga!
To mnie uda.
Szkielet.
Gdzieś tutaj jest.
Szkielety.
Ło, mam, mam.
A nie macie jakiejś... Nie macie z Silk Touchem?
Ło.
E, złote kilofy mają Silk Toucha.
E, dobra, chyba, chyba wszyscy, tylko jeszcze oświetlmy to.
A.
Jak ktoś ma drewno, to ja mam z sztabki złota, można by jakiś skraftować.
No, pa-, panie, tu masz drewno!
A!
Widzisz? Wszędzie mamy drewno.
Zrobię craftinga. Proszę.
Dobra.
O, super! Dopiero dostałem osiągnięcie.
Ta, bo po tej wersji się zrestartowały.
Uważajcie. Dobra.
O, dobra.
Okej, kurde.
Yy...
Ale to przygoda była jeszcze na sam koniec. Co tu się porobiło?
To znowu kolce.
Uważaj, kolce.
Właśnie zauważyłem.
No.
Myślałem, że tam jeszcze coś jest zejście jakieś.
Właśnie.
Dobra. Yy... Fuck.
Jak ogólnie język ocenia strukturę?
Macie.
Bo w sumie to jest taka pierwsza twoja przygoda, taka na większą skalę.
Nie no, struktura mi się podobała, mniej mi się ten lag podobał, co się wydarzy-, wydarzył.
No tak, to jest po prostu wina po prostu serwera, albo mojego łącza, może też, też to. Tak jak właśnie.
Ej, ktoś bierz, albo dobra, ja wezmę patyk tutaj.
Ja. Dobra, wziąłem.
Yy, cyk. O, wziąłeś kilof złoty? To kto chciał?
Tak, tak.
To Jeżu chciał złoty kilof.
No to masz e, kill off złoty. Czekaj, kill off złoty raz?
Dobra,
Ja się pytałem o złotą siekierę, żeby wykopać biblioteczki.
A kilofem chyba też można. Spróbuj.
Chyba też da się.
Da się.
No, będę to kopał kurwa godzinę.
Ups. To czekaj. To już robimy.
No, no to zejść, kurde.
Mam dwie, mam dwie, mam dwie sztab, mam dwie sztabki jeszcze złota, jak ktoś ma, to możemy.
Spoko, ja mam cztery.
Dajcie mi jakieś rzeczy, jeżeli tam brakuje wam miejsca.
Dobra, ee... No masz złoto zbierasz?
Tak, mogę zabrać złoto.
To żelazo masz i złoto.
Macie, ma, macie sześć gąbek, mi jest niepotrzebne.
Dobra. Ale patrz Rakso na co? Pierwszy raz nam się trafiły te biblioteczki w poprawnej formie.
Tak. W końcu nie jest jakiś rozjebany pokój przez lawę.
Albo przez lawę, albo kurde przez sufit, przez to, że zabrakło sufitu, <laughs> albo inna, inne.
Widzicie, jakie wam szczęście przynoszę?
Dobra, i tutaj co jest? Jeszcze jeden korytarz? A, tu co, koniec?
Nie, to wszystko. Czyli całą żeśmy zwiedzili.
Koniec. Całość?
I to, i to, i to, i to by było na tyle.
Nie, ale czasami się ciągną, jesteśmy na poziomie siedemdziesiątym ósmym, a czasami one potrafią się ciągnąć do bedrocka P R, więc no, ja widziałem taki kiedyś na Creative.
Boże.
No. Dobra, rób to, rób to, a ja siedzę i opierdalam się.
I zawsze jak jest spawner, to jest i skrzynia, nie? Więc jakby worth it.
Ej, kto mi zabrał zap-, Gdzie macie moją zapalniczkę tak w ogóle?
A, ja chyba mam w takim razie, bo, bo zabrałem wtedy.
E,
To czekaj, już ci coś jeszcze tam masz?
Zapal...
Czy coś ci dać?
Zapalniczka Zippo.
Nie, nie.
Ale...
Flint and Steel!
Jeżyk, kurde, robi halapka.
O, dzięki, szybciej zbiorę drewno.
Tylko uważajcie na kolce oczywiście.
Mam, mam... Chcesz jeszcze zebrać? Mam jeszcze jedno.
Jeszcze uwa uważajcie na kolce.
<laughs> Nie! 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 <laughs> Co za...
Ła!
Za łeb.
No ale co, to jest za robota. Mamy teraz pełno materiałów.
Dobra.
Typa, jeszcze żelazo na górze.
Ło, żelazo, ale kurde nie mam miejsca!
O!
Czekaj. O.
Ej, tak bez tych, tych, tych wszystkich rzeczy to ta hala jest dosyć spora.
Czekaj, w ogóle. A, dobra, czekaj, jak to ich kopiecie, to ja sobie wyjście już zacznę robić, żeby można było wyjść.
Podpali.
Wyjście zacznę robić.
Dobra, ja do skrzyni odłożę to, co mi niepotrzebne. A, chociaż nie wiem, co odłożyć. No wszystko się w sumie przyda. Bloki budowlane to bloki budowlane, nie?
No bloki budowane to wszystko się przyda.
Duża ta... Duża ta hala. Kuźwa, jakbyśmy mieli na własne studio takie coś, taką halę, to o panie.
O kurde, co ty zrobiłeś? <laughs> Pospalił całe, kurde.
Już wiem po co.
I tak z tego nic nie zostało, bo zrobiłem flint and steel.
No, no to będzie, kurde, ten. Zostanie sam popiół.
No nie! A, ale z drugiej strony szkoda, bo Rakso też by zaliczył w tym odcinku licznik.
Kurde!
<laughs> Wszyscy w tym odcinku zginęli, choć raz. Ale Rakso jednak nie dał się.
Tak.
Chociaż kto wie, może jeszcze pod sam koniec.
Diamentowy ki... Zostaw! Nie! Nie! Nie rób! Kurwa.
No wszyscy mieli zginąć.
Gnoju.
No tepaj się, no wszystko ci oddamy.
Ta, ta śmierć się nie liczy, bo to było ten...
No to w takim razie Endera też się nie liczy, bo ja go zabiłem, w takim razie moja się nie liczy, bo miałem laga.
Dobra.
No bez jaj, no już wszyscy zginęli i tyle.
<laughs> To kurde, dopiero plot, więc wszystkim nagle odejmujemy. <laughs> To było...
Ja kopię wam wyjście, a wy gnojem je zabijać. Zbroja, gdzie reszta mojej zbroi?
Ja, ja nie mam.
Aha, czyli chyba się zniszczyła zbroja.
Nie, napierśnik wziąłeś mój. Bo ja miałem ten stalowy. A ty zgub...
Ja, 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 ja nie straciłem.
wcześniej go straciłeś. Nie, wcześniej...
Nie, Rakso stracił.
Nie.
Tak, chyba Rakso stracił, tak mi się wydaje.
Ja, ja nie straciłem mojego, ja po prostu go...
Ale ja miałem cały... Ej, ja miałem cały... A dobra.
No bra!
Brr.
Zostaw. Nie. Zostaw.
To jest... Jeżyk, już wyczerpałeś limit, kurde, dzisiaj zgonów. <laughs>
Wymordowałem wszystkich dziś. Oprócz Artura.
Dzisiaj to jest... Ale ja zostałem zamordowany przez Endera, więc się liczę.
Dobrze.
Kurwa, ale mam syf we krwi.
Teraz już...
Nie ma za co.
Teraz już wiesz, jak ja się czuję. Dosłownie w tym momencie mam też taki jeden wielki burdel.
He?
Jest! Mamy!
Mamy spawner!
<laughs> Mamy! Mamy spawner!
I trzynaście chain link. A Rakso rozpierdolił tamte dwa. Nie, no weź.
Jeżyk! Uważaj, bo tam kolce.
O!
A, zebrał kolce. Brawo!
Możemy wrócić na naszą chatę.
Ale w ogóle ja byłem Jeżyk za tobą i dosłownie mógłbym zrobić This is Sparta i wtedy byś spadł tam na dół. Ale...
Jakbyś to, jakbyś to zrobił, to byś po tej itemy leciał kurwa sam.
<laughs> Ale ja jestem przynajmniej, nie, nie troluję.
Ja tak chciałem Rakso strollować, ale go przez przypadek uderzyłem zamiast go rozkopać w dół.
No cóż. Ps.
A Rakso... Rakso już uciekł.
Nie, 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 relog.
Rakso...
Relog, relog.
Ale z drugiej strony przynajmniej wszyscy stracili punkty w tym w dzisiejszym odcinku. Wszyscy poszkodowani. <laughs>
To chyba mój pierwszy zgon w ogóle.
Tak.
No, taki oficjalny to tak.
Znaczy to taki, to było totalnie losowe, no bo to nie powinno być zaliczone moim zdaniem, że to był lak, ale no jak już ty liczyłeś swoje, to niech będzie.
No to może ewentualnie pół punkta, <laughs> ale to tak bardziej żartuję. Dobra, na razie wracamy do domciu już. Wystarczy nam tego dzikiego zachodu. Spawn.
Slash spawn. Dobra, to co wy chcecie z tym spawnerem zrobić, tak?
No, dobre pytanie.
Dobre pytanie, ja nie wiem.
Dobre <laughs> pytanie.
Ty, chyba że wiem, co zrobimy.
Jeżyk ma pomysła.
Mob spawner? I zrobimy sobie mob grinder.
Tak.
Mob grinder, tak?
Mob Grinder.
Właśnie, a to jest jeden z nowych, nowych, nowych tych yy, na, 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 na następny odcinek właśnie pomysłów.
Na pewno musimy, Rakso, udać się do kopalni i zdobyć węgla, bo już zaczyna brakować. To jest kurde normalnie cud, że nam węgla zaczęło brakować, dosłownie.
Ta, no.
Węgla nie ma.
Poza odcinkiem trzeba narąbać węgla.
Czekaj, ja sobie zrobię porządek w moim ekwipunku.
No ja też, no mówię, znaczy ja już sobie zrobiłem, bo <laughs> żeście mnie...
Ale muszę, ale muszę, to co Jeżyk głównie.
Zostałem, zostałem zajebany i, i, i musiałem ustawić sobie
Ale dobra. Był, był, był spisek, kurde. <laughs>
spis. Tu po lewej.
No, ale muszę przyznać, że ten Goku wygląda naprawdę zadymiście. Już.
Go- Goku jest prawie gotowy, tylko jeszcze muszę dokończyć mu fryzurę i będzie w C E O.
Idę na twój balkon, zobaczę jak to wygląda. Cyk. Cześć.
No tak wygląda.
No. Tak trochę nie wiem, jakbym miał defekt mózgu.
Jesz-
<laughs>
<laughs>
jeszcze, jeszcze nie ma włosów po prostu, dlatego.
Tak. No.
No. Goku, Goku nie ma włosów.
Przez chwilę myślałem, że on ma takie... Jezu, przez chwilę myślałem, że on ma te, te, te takie gogle jak Jude w tym, w Inazumie.
Nie, nie. Ty, ale w sumie można, można by zbudować chyba pikselowe modele kogoś z Inazumy.
<laughs> No.
Dobra, chodźmy się w takim razie pożegnać, bo chyba już wszystko żeśmy wyczerpali dzisiaj, to może zakończyć dzisiejsze.
Czekaj.
No, ale temat nostalgii jeszcze na pewno powróci, bo mamy jeszcze kilka jakichś tam tematów typu komiksy z kiosków, czy jakieś inne rzeczy z kiosków.
Więc to by było na tyle w dzisiejszym odcinku.
No, tak. W ogóle fajny macie balkon, że jesteście na moim dachu.
Mm.
Znaczy, no bo fajny widok był z dachu, ale na balkonie też jesteśmy.
Ja będę tam... Po...
No to trzymajcie się, widzowie, do następnego razu.
Aha.
Mam nadzieję, że ta pojebana trylogia się podobała, bo pewnie będzie to trylogia, obstawiam.
Tak.
Pewnie jak zwykle. No to żegnajcie widzowie Artura.
Cześć! Uuu!
Cześć! Idziemy Rakso nurkować! Chcesz się znowu utopić?
Zakład! <coughs>
Kurwa, chciałem coś wysadzić, ale jak idzie na mój balkon, to nie będę sobie wysadzał balkonu.
No nie, Jeżyk, już, już też wykorzystujesz limit wysadzania.